Hej, siemanko, tutaj FajfusPL. Dzisiaj przed dzisiejszym filmikiem muszę wam to pokazać, no. Wrzuciłem sobie brameczkę Lewandowskiego, nie, to była brameczka Milika i kuźwa dostałem skargę z Polsatu, także ja was bardzo przepraszam, ale będę to musiał ściągnąć, a miałem wszystkie cztery brameczki zapisane i gotowe na wrzucenie na YouTube'a, no ale cóż, przepraszam was jeszcze raz, no to już nie moja wina i widzimy się za kilka sekund.
Witam was, proszę pana, kurwa. Witam was wszystkich. Dzisiaj będziemy grać w FIFA. Tak, przepraszam za takie dziwne intro, ale będziemy dzisiaj grać w FIFA, bo no niestety wam się Medal of Honor znudził. Um, a jestem podjarany, bo właśnie y, jest dzisiaj sobota i właśnie Polska rozjebała Gruzję cztery do zera, hat-trick lewego w pięć minut. Bardzo jestem pocieszony. I dzisiaj będziemy sobie grać przez internet FIFA. No tak, y, tylko teraz przepraszam was za, y, jak to powiedzieć, za takie, za taki ekranik, no bo nagrywam z Xboxa i nagrywam przez y, kartę praktycznie za pięćdziesiąt złotych, no tutaj za dziesięć funów, bo ja, ja w Szkocji mieszkam. I jak widać, jestem na kamerze, jestem yy, z komputera mi się nagrywa, ale głos mam nagrywany na telefonie, także jeżeli mnie będzie słychać, to będzie git. I teraz tak, powiem wam, że mamy jeden mecz do końca sezonu, także myślę, żebyśmy zagrali Polską. Jesteśmy i gramy. I teraz tak, gramy na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, bo nie jesteśmy na PlayStation cztery. To, że mieszkam za granicą i że mam zajebiste rodziców. O, wreszcie się załadowało. No to gramy, ziomki, trzeba się eh, ubrać. O kurwa, jebany. Git. Tak a propos, to ja was przepraszam, ale ja mam telewizor akurat nad laptopem w tym momencie. Także będę się patrzył w górę i będziecie widzieć mój... Nie wiem co to, ja nie wiem jak to się kurwa nazywa, ale będziecie to widzieć. I zaczynamy. Dobra, teraz jest przyzwoita szansa i może z wami troszkę pogadam. Przepraszam was. Nie było filmiku przez trzy tygodnie, no ale tak jak mówiłem, yy, no nie miałem czasu, bo ja mam egzaminy. Teraz Milik. Jest to...
A, prawa noga, no tak. Yy, miałem egzaminy i no jak to powiedzieć, no nie miałem czasu, teraz wróciłem do szkoły i po szkole wychodzę z kolegami, z koleżankami, też nie ma czasu, a teraz Lewandowski, prawa noga i nie trafia. Ale powiem wam, że jak na te dwa filmiki, co wrzuciłem, to powiem wam, że ja się bardzo cieszę. Tak, dziewięć subów z dwóch filmików to jest dla mnie yy, niesamowite osiągnięcie. Plus minus, że dodałem to jeszcze na Facebooka i po prostu ludzie sobie to oglądają, no i jest git. O, lewy, no lewy strzel, wreszcie jest bramka. Liga dziesiąta. Strzał prosto w mur, łap Fabian. Fabian i z kontrą dajesz, piłka do Brosia. Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową, kręć dupą swoją, krę, krę, kręć dupą swoją. Pizda nad głową. Na, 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 na. Na, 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 na. No co ty kurwa żeś zrobił? O, jeszcze jest szansa, szansa. Podanie! Musi być! No co? Kurwa mać! Lewandowski, no jak z Gruzją. Eee, miejmy nadzieję, że mi się nic nie stało. Mi się właśnie yy, nagrywarka na komputerze wyłączyła. Miejmy nadzieję, że dograło się do końca pierwszej połowy. Milik. Arkadiusz Milik! O, było blisko. Lewy go cię wychujał, ty! Bum! Bum! Piłka do przodu, do lewego, lewy ją pięknie ściągnął Lewandowski, Lewandowski, czy będzie dwa? Nie, to już trzy! Robert Lewandowski, gol! Bramkarzem chcesz mi zrobić? Ja sobie podam teraz do Milika, Milik dobiegnie do piłki, dobiegł i teraz poda do Lewandowskiego, który powtarza sytuację z Gruzją.
Więc mamy malutki problem, bo mam słabą baterię w telefonie i mi się nagrywanie wyłączyło.
Także miejmy nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać na mikrofonie z laptopa. Za dużo już gadałem chyba w tym filmiku, ale jeszcze raz z wami pogadam, bo yy, chciałbym wrzucać filmiki na YouTube'a regularnie, ale też nie za często, bo no jak, jak Państwo wiedzą, mam szkołę, ja też mam swoje obowiązki i tak dalej. Ale są niedługo wakacje, no i będzie ich chyba coraz więcej i chciałbym, no na razie będę, mogę robić filmiki raz na tydzień i raz, jeden filmik w tygodniu, jak będą wakacje, będzie ich na pewno więcej, to mogę wam zapewnić. Lewy, ale kurwa bramkę zajebał, ja pierdolę. Nie ma spalonego sędzia.
To hold his able to play it back to the goalkeeper. He's good with his feet. Goalkeeper is on the move.
Milik, pier... I sędzia. Kończymy mecz trzy do jednego i jak widać Polska się cieszy, bo jesteśmy na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące szesnastym, no jak widać. I koniec. Yy, następny filmik będę robił prawdopodobnie za tydzień, no wiem, że długo, ale jak będę miał czas, to obiecuję wam wcześniej i będą trzy mecze, będę, będzie, będzie nowy sezon, także będzie super. I bardzo bym prosił o wsparcie. Yy, mam Facebooka, zostawię link na dole. Będziecie mogli tam... Yy, nie, nie chcę nowego meczu. Tam będziecie mogli kliknąć i polubić wszystko i follow, coś tam, coś tam, bla bla bla. Wy wiecie co robić. Także dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku. Na razie.